Cześć, znajdujemy się właśnie na miejscu spotkania, gdzie wspólnie tą ekipą wyruszymy do Puław. Jest to tak naprawdę pierwsza wycieczka taka Girls Classic i przyjaciół, więc mam nadzieję, że i na miejscu czeka na nas sporo niespodzianek, bo po drodze na pewno będzie się dużo działo. Czekają na nas jeszcze wesołe maluchy i taką ekipą mamy zamiar dojechać do Puław i super się bawić. Zabieram Was w tę podróż razem z nami. Dojechaliśmy na miejsce, atmosfera jest fantastyczna, upał jest godny lipcowej aury. Samochodów naprawdę bardzo sporo przyjechało, również takich, których na co dzień do, w Warszawie nie zobaczymy. Jeśli słyszycie takie pyrkanie w tle, zaraz zobaczycie, jaki pojazd je wydaje. Na filmiku nie jesteśmy w stanie pokazać wszystkich aut, które tutaj przyjechały, a warto im poświęcić chwilę. Dlatego serdecznie już teraz zapraszam Was do kliknięcia w link, który znajdziecie w opisie tego filmu. Tam znajdziecie całą obszerną galerię ze wszystkimi zdjęciami, no może nie wszystkich aut ze zlotu, ale na pewno większości. Tuż za mną stoi Ursus, wyprodukowany na licencji niemieckiej. Powstał on, wyprodukowany został tak naprawdę tuż po wojnie. Nie wiem, czy widzicie, jak cały ten ciągnik się rusza, aż wibruje, a zaraz pokażemy Wam, jak ogromny jest ten tłok w zestawieniu z człowiekiem. No ten pojazd to na pewno ma gwarantowaną stylówkę zlotu. Zobaczcie sami.
Wszystkie auta klasy.
Dzisiejszej imprezie towarzyszy również taki bardzo klimatyczny i ciekawy y, targ staroci. Można tutaj znaleźć nie tylko części do starych pojazdów, ale również ciekawe obrazy, inne akcesoria. Fajne rzeczy. A tutaj za moimi plecami możecie oglądać W S-ki, M Z-ki, Junaki, a także zagraniczne Harley'e Davidsony. I ja absolutnie nie czuję się na siłach, żeby Wam dużo opowiedzieć w szczegółach o tych motocyklach, dlatego jestem pewna, że Maciek powróci jeszcze na nasz kanał i opowie Wam o nich nieco więcej.
Powiecie, że to jest zwykły Escort, a ja zwrócę uwagę szczególnie na jego odcień i na wersję. No cabrio idealne na letnie dni. Odcień również e, zwraca uwagę, więc nic, tylko jeździć. W W L Polonez Team i Wesołe Maluchy jak zwykle nie zawodzą i pokazują, jak dobrze się bawić na każdym zlocie. Bierzemy z nich przykład. Artur, jak ci idzie?
Pomału. Dokładnie. I ładnie.
Tak, jesteśmy sobie z grupą W W L Polonez Team. Joanna jako reprezentantka, powiedz, jak się bawisz?
Aha, bardzo dobrze.
Mamy grilla z Arturem, tak? Prosty, łatwy, szybki.
W roli głównej.
E, no i ogólnie pogoda dopisała dzisiaj, nie?
Dokładnie, aż jest za gorąco, mało cienia, niestety.
No, ale jest fajnie.
Tak, dokładnie.
Bawimy się przednio.
Dokładnie tak i e, w grupie też e, wesoło maluchy, sto dwadzieścia sześć par. Jest.
Jest to taka relacja Girls Classic i przyjaciele. E, no i nie mogło zabraknąć tutaj wszystkich naszych przyjaciół. I koniecznie Was też zapraszamy do odwiedzenia Puław, bo to fantastyczne miejsce z fantastyczną energią, no i fantastycznymi zlotami. Przed chwilą były rozdawane nagrody. Joanna, co W W L Polonez Team dostał?
E, dostaliśmy medal wyróżnienia oraz jakieś tam drobne drobiazgi.
Super, fajnie, czyli były przewidziane również nagrody dla uczestników.
Tak, bardzo miła, sympatyczna niespodzianka.
Bardzo dziękujemy za tak miłe i e, fantastyczne przyjęcie. E, dziękujemy organizatorom za super wydarzenie, gdzie tak naprawdę przyjechało bardzo dużo samochodów. No i e, mam nadzieję, że bardzo niedługo zobaczymy się ponownie w Puławach, w podobnym składzie albo jeszcze większym. Cześć!